Stunter w kasku na betweenie, czujesz to? Jak tu ślisko!
Working days week by week, that will make me wanna drink. Every Friday's I got it. Should I really need to quit?
Baby, need to take a little seat.
So mama gonna fix it really quick. Cut up, plumbing, that could only mean one thing.
One shot, bring me more. Two shots, let 'em roll. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I could spend my lifetime getting high. So put it up to waste the drug. This is hard day's night. We should rise up.
Jakbym się ciasności nie zgubił, to bym zrobił.
Wish me luck, I'm drunk as fuck.
I'm okay. I'm okay. I'm okay. I'm okay. I'm okay. I'm okay. I'm not alcoholic. I'm okay. I'm okay. I'm okay. I'm not alcoholic.
Poszli szybko.
I'm okay. I'm okay. I'm not alcoholic.
Between Riff.
All eyes on me.
Rower umyty,
Came to get drunk.
O, będzie w filmie, polecam.
Got sweet. You better drink this shit. You gotta get your. You gotta drink it all night long. Until we dead.
Muszę to nagrać. No stary, toż to stunt jest. Patrzcie, kurwa, też tak umiem. No i bar.
Dawaj,
Si.
Drunk as fuck.
Tylko żeby ci nie zeszło.
No mówiłem właśnie, żeby ci nie zeszło. Jakie to trzeba mieć szczęście, żeby akurat centralnie w tą dziurę trafić, no.
No nie pomyślałem.
Mówiłem, żeby ci nie zeszło przypadkiem. Nie wyjmiesz teraz tego. <laughs> Nagrałem to.
To fajnie.
<laughs> To fajnie.
A to trzeba mieć szczęście, żeby akurat przyjechać.
No. Jakby miał takie opony jak ja, to...
Że wąskie opony ma. Nie, no to wsiąść, wbiłbyś też pewnie swoje.
<laughs> Coś ty. No szans.
Jak się tam nazywa?
Na wlepach macie.
A.
<laughs> O, szanuję za Husfelta. <laughs> Mostek nie do zajebania.
W sumie raz.
Ten to kurwa na kierze, na ramię. <laughs>
Ten ma najlepszy mostek, ma dwie śrubki.
No właśnie, pa jak kurwa gripy.
To typowy z Betweena ten mostek.
No właśnie. Ale będę kupowała nowy. Znaczy babcia mi.
<laughs> Wypowiedz się na temat mostka. Nadaje się do trialu?
I też ma korki w innym, no.
Nadaje się do trialu?
No raczej nie.